Witam Państwa. Kolejny dzień na szukanie poroża. A tym razem jestem z kolegą. No ja nie znalazłem, ale kolega znalazł. Zrzut Daniela, proszę, proszę zobaczyć. Po prostu bardziej się cieszę ja niż kolega. <laughs> Nie chcę. Nigdy w życiu nie znalazłem od Daniela łopaty, ale kolega go, wyciągnąłem go po prostu na nowe rewiry. No i koleżka po prostu znalazł. No nic, no. No ja jestem po prostu przeszczęśliwy. Nie wiem jak kolega. Nic nie mówi, po prostu jest w szoku. <laughs> Zaniemówił mu. <laughs> Proszę zobaczyć. Piękna łopata z tamtego roku. Nieważne, ale dobrze zachowana. Łopata jest zielona troszkę, ale to się wszystko umyje, naprawi, wybieli i będzie miał piękną pamiątkę kolega. No ładnie, mam nadzieję, że w tych lasach tutaj, gdzie jesteśmy, jest dużo Daniela i mam nadzieję, że może ja znajdę. Szkoda, że w czerwcu rzucają dopiero. Już wszystko jest, rośnie i tak bardzo nie można znaleźć, no. Ale jest piękna. Po prostu coś niesamowitego. Fajna znajdka, no. Kolega się cieszy, za nie mówił, chodzi, szuka drugiej do pary. Może znajdzie. No nie wiem, popatrzymy tutaj. Może gdzieś pod liśćmi, nie? No ale no ja też jestem przeszczęśliwy, że nie przyjechaliśmy na darmo. Zrobiliśmy już koło dychy.
Bo jest trop, nie?
Tak. Zrobiliśmy koło dychy za jeleniem, a tu się znalazło Daniela. No i super. No, ja jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, ale może jeszcze znajdziemy coś. To tyle ode mnie. Pozdrawiam, Darz bór.